Cześć, siemanko moi drodzy, witam Was jakże bardzo, ale to bardzo serdecznie. Powracamy z serią, od której cały ten kanał się zaczął, dzięki któremu w tym momencie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy po 5 latach bardzo nieregularnego nagrywania i tak kilkaset złotych miesięcznie udaje się na tym kanale zarabiać, przyciągać nowych widzów, 200-300 w skali miesiąca, znowu fajnie. No i postanowiłem, że wracamy do serii Od zera do milionera, nowy sezon, gdzie będziemy sobie opowiadać o nawykach, o sposobach zarabiania i tak dalej, i tak dalej, więc będzie utworzona specjalna playlista. Zerknij sobie na tą playlistę, jeżeli interesuje Cię temat zarabiania, temat gdzieś tam osiągnięcia miliona, 2 milionów, a może 100 złotych, zależy jakie są Twoje cele, zdolności i możliwości. Tak więc serdecznie zapraszam do playlisty, a teraz nie przedłużając, w odcinku pierwszym powiemy sobie o trzech podstawowych nawykach, trzech podstawowych zmianach w życiu, które możesz dokonać, właściwie powinieneś już jako nastolatek, czy tam wczesny nastolatek, które docelowo dadzą Ci naprawdę dużo. I zobaczysz, teraz to może wydawać się zabawne, śmieszne, niepoważne, no jak przez takie pierdoły, o których zaraz będzie mowa, za 10-15 lat możesz mieć naprawdę duże pieniądze, ale sam widzę po sobie, że gdyby częściej się stosowało, wcześniej właściwie się stosowało, dzisiaj człowiek byłby w o wiele wyższym miejscu, w o wiele wyższym punkcie, a regularne ich stosowanie już na przestrzeni pół roku czy roku pozwala na naprawdę, naprawdę zwiększenie płynności finansowej, nawet nie tyle zwiększenie płynności, bo to akurat jeżeli się chce, nigdy nie jest problemem i ma się odrobinę oleju w głowie, natomiast budowanie rezerw, budowanie kapitału inwestycyjnego i innych takich rzeczy, chociażby odkładanie na przyjemności. No i pierwsza, najważniejsza zasada, żeby już Was nie przedłużać, nie trzymać w niepewności, o której dość często się mówi, ale jest to bagatelizowane w młodym wieku i bagatelizowane na niewielką skalę, a mianowicie chodzi tutaj o oszczędzanie pieniędzy. I nawyk wyrobiony sobie w wieku szkolnym, podstawówka, no już teraz gimnazjum nie ma, czy też szkoła średnia, studia, jeżeli utrzymują cię rodzice, taki nawyk w dorosłym życiu, kiedy już będziesz miał pracę, będziesz miał jakieś tam zlecenia, czy własną firmę, cokolwiek, czym byś się nie zajął, czy będziesz pracował za najniższą krajową, czy będziesz zarabiał milion miesięcznie, nawyk oszczędzania drobnych kwot wyniesiony z dzieciństwa, czy z wieku młodzieńczego, naprawdę pozwala robić dużo. No bo zobaczcie, ja jestem zwolennikiem, akurat wiem, że sporo osób wypowiadających się w tym temacie mówi, że odkładanie kwot drobnych, pojedynczych w wieku młodzieżowym nie ma najmniejszego sensu, czyli powiedzmy zakładamy sytuację, gdzie masz 100 zł kieszonkowego miesięcznie, oprócz tego rodzice fundują ci jakieś tam dojazdy do szkoły, książki, ubrania, bla bla bla, czyli ta stówa jest tylko i wyłącznie dla ciebie.
No stówa to w tym momencie nie jest absolutnie żadnym pieniądzem, prawda? No wartość jest coraz niższa przez inflację, przez rosnące koszta życia, rozbuchany system socjalny w Polsce i tak dalej, i tak dalej, ale mniejsza o to, to temat na dłuższy odcinek. Odkładając kwotę tylko 5 zł miesięcznie ze stówy, tak naprawdę odkładasz 5% tego, co zarabiasz. Czyli automatycznie, mając nowe źródła dochodu, czy też już zresztą o tym mówiłem na moim kanale, a będzie jeszcze mocniej o tym opowiedziane, w momencie, kiedy dorywczo sobie zarobisz 1000 zł w czasie szkoły, studiów, opieki nad dziećmi, czymkolwiek, w tym momencie będziesz już odkładał z każdego takiego, załóżmy, 1000 złotowego przypływu 50 zł. W momencie, kiedy minie tam ileś lat, dzięki rozwojowi osobistemu, doskonaleniu się, zdobywaniu umiejętności, pięciu się tak po szczeblach kariery, możesz zarabiać za paręnaście lat 10 tysięcy. Wtedy będziesz z każdego jednego przychodu odkładał tylko i wyłącznie 500 złotych. I to jest chyba najważniejsze, plus to, że to ma być rezerwa, no bo to może się wydawać tak, oszczędzanie po 5 złotych, to nie wiem, uzbieram sobie w 10 miesięcy 5 dych i zaraz na coś pójdzie. Tu właśnie o to chodzi, żeby do osiągnięcia pewnego pułapu, czy też do znalezienia dobrego sposobu na pomnożenie, żeby te pieniądze były nietykalne, choćby skały srały, za wszelką cenę starać się, zależnie oczywiście od wieku, tak, niezależnie od tego, jakie mamy wydatki, ogarnąć to z innych źródeł. To mają być pieniądze święte, dlatego są w tak małej ilości. I tutaj są tak naprawdę dwa sposoby, tak? Bo albo może być to kapitał inwestycyjny, a inwestycje są różne, o czym też będziemy mówić. No to ma być albo w tym celu, albo właśnie na emeryturę, na jakieś tam dalsze życie, starsze życie, na rozwinięcie może pierwszego interesu, może dodatkowej pracy, może czegoś innego. I tak naprawdę w skali 5, 10, 15 lat to się robią tysiące, jeżeli nie dziesiątki tysięcy złotych. I to mają być pieniądze święte. I zobaczycie, że w momencie, kiedy właśnie uda wam się, odniesiecie jakikolwiek sukces z tych pieniążków, drobnych, malutkich kwot, celowo mówię pieniążki, nie pieniądze, z tych głupich 5, 10, 15, 50, a docelowo 500 złotych miesięcznie, co już nie jest głupią kwotą, uda wam się wyrobić taki nawyk, że obracając bańkę będziecie odkładać kilkadziesiąt tysięcy złotych bez najmniejszego problemu, a w życiu może być różnie, może przyjść super okazja do inwestycji, albo przyjść naprawdę, nie daj Boże, nikomu nie życzę i oby nas wszystkich omijało choroba, załamanie, kryzys, różne rzeczy są, masz tą rezerwę. I dzięki temu stale się bogacisz, bo pomijając fakt inflacji, która będzie pieniądze trzymane w formie pieniędzy, w formie fizycznej, nie inwestycji, inflacja będzie je podgryzać. Ten wolumen będzie 100 zł dzisiaj, nie wiem, jeszcze jakiś czas temu, powiedzmy tak, nawet zaczynając się swoje pełnoletnie życie, te 10 lat temu właśnie, no powiedzmy to, za co dzisiaj płacę stówę, wtedy kupowałem za 50, 60 zł, więc no nominalnie nie ma zmiany, natomiast wartościowo jest zmiana, ale masz zawsze te oszczędności, masz kapitał, masz możliwości, to mają być święte pieniądze, czy to na osobnym koncie bankowym, czy w skarbonce, cokolwiek. Powiem Wam szczerze, teraz już w momencie, kiedy naprawdę ma się płynność finansową, jakieś tam normalne życie i tak dalej, postanowiłem sobie od Świąt Bożego Narodzenia do Świąt Bożego Narodzenia właśnie odkładać takie minimalne kwoty, małe, powiedzmy z każdej roboty, a tu przy tak nieregularnym trybie zleceń, z każdego wykonanego zlecenia powyżej 100 zł odkładam sobie minimum papierkowy pieniądz, pieniążek w małej ilości, w małym nominale, a mianowicie osobna skarbonka do przyszłych świąt nie będzie otwierana. Załóżmy, zarabiam 100 zł za coś, idzie tam 10 zł. Zrobię zlecenie za 2000 zł, powiedzmy pójdzie 200-złotowy banknot, a może nawet jeżeli będę miał duży zapas w danym momencie, może nawet pójdzie 300, 400, 500 i po prostu na przyszłe święta planuję sobie zmienić samochód. Wiem, że ten mój wytrzyma jeszcze co najmniej rok bez żadnych tam poważnych napraw. I to jest właśnie najlepsze pokazanie skali, czyli te pieniądze są święte, nietykalne. I czy uzbiera się z tego 5000 złotych, no to będzie auto za 5000 sobie zresztą, jak będziecie mnie śledzić, spotkamy się przed świętami tegorocznymi i zobaczycie, może nietypowego coś się znajdzie, fajnego, to do zabawy, a może uzbiera się 30 tysięcy złotych i już będzie dużo większe pole manewru i będzie można kupić coś jeszcze fajniejszego. Oczywiście to ma być auto, które ma służyć mi, nie ma służyć do pracy, ma być moją zabawką. I pierwszy punkt, czyli oszczędzanie. To jest ten mały, drobny nawyk wrobiony powiedzmy w wieku 12 lat, w wieku 30 lat, czy zbliżając się do 30, jak ja w tym momencie, naprawdę pozwoli Ci robić spore, spore oszczędności, spory kapitał do dalszego obrotu. Druga rzecz to jest zmiana planu dnia, nauczenie się planowania i nauczenie się regularności. I tutaj oczywiście znowu, tak, jak ja słucham tych wypowiedzi, wywodów ludzi w internecie, którzy pieprzą głupoty, że to od razu musi być, nie wiem, godzina, 2 godziny dziennie na samodoskonalenie, czy cokolwiek innego, czy na pracę. No sorry, jesteś powiedzmy nastolatkiem, bo generalnie są pierwsze kroki dla najmłodszych. 10-minutowy spacer, kiedy nie będziesz sobie myśleć o niczym, nie wiem, wsadzisz słuchawki w uszy i czy tam będzie jakiś, chociażby ten film z YouTube'a puszczony, czy audiolog, czy nie wiem, posłuchasz sobie muzyki, chociaż to ma być taki pewien element dnia, który będzie się znowu powtarzał, choćby skały srały, oczywiście nie licząc dni, kiedy będziesz chory, czy jakieś wypadki losowe, natomiast stanie się te 10, 15, 20 minut, pół godziny obowiązkowym punktem w twoim dniu. I nauczysz się właśnie wtedy w dość prosty sposób, że nawet od tego głupiego spaceru zaczynając, Kiedy będziesz miał pracę, szkołę już dalej i możliwość dodatkowego zarobku, wyrobisz sobie nawyk, że ten pół godziny czy godzina zawsze się znajdzie. W ciągu godziny na normalnej pracy, bo nie oszukujmy się, że są sposoby inne na zarabianie, ale średnio one działają w dzisiejszych czasach. Na przykład wkładając godzinę w swojej pracy przed komputerem, jesteś w stanie wyciągnąć 50, 60, 100 <clears throat> zł, zależy co robisz i jak bardzo jesteś w tym wprawiony, co umiesz. No więc tak naprawdę ten malutki, prosty nawyk przez 20 dni roboczych po 100 zł pozwoli Ci osiągać dodatkowy dochód 2000 zł miesięcznie. W skali roku da Ci to 24 tysiące złotych, w skali 10 lat 240 tysięcy złotych. I tak się właśnie robi pieniądze. Oczywiście będziesz obracał, tak, bo oprócz swoich codziennych zajęć, czyli powiedzmy, że rodzice fundują Ci studia, nie masz kosztów utrzymania, te pieniądze możesz gromadzić. Mając potem pracę na etacie, kiedy będziesz dostawał pensję 2, 3, 4, 5, 50 tysięcy, będziesz w stanie sobie znowu te 2000 zrobić na boku. Oprócz tego dzięki pierwszemu punktowi nadal oszczędzasz drobne kwoty z obecnych zarobków i w skali 10 może nie, ale w skali 15-20 lat jesteś w stanie odłożyć 1 000 000 złotych i to jest jak najbardziej osiągalne. No a ten, kto wam będzie opowiadał, że da się dojść do dużych pieniędzy w krótkim czasie, to albo pieprzy głupoty, albo promuje jakiś swój sposób, który będzie zarabiał bardziej na niego niż na ciebie, albo miał w cholerę szczęścia lub znajomości, niestety. Tak to wygląda. Czas, drobne nawyki, to daje pieniądze. I trzecia rzecz, najważniejszy nawyk, może nie najważniejszy, ale jeden z ważniejszych, wyznaczanie celów w swoim życiu. I to znowu, najlepiej zacząć w wieku 10, 12, 13 lat. I to może być drobny cel. Na przykład siedzisz teraz i grasz sobie w gry komputerowe i poświęcasz na to, nie wiem, w weekend po 5 godzin dziennie. To wyznacz sobie cel, że ograniczam o połowę. Czyli 2,5 godziny, odchodzę, nieważne, że koledzy siedzą na serwerze, cokolwiek innego. I ten drobny cel znowu wykonany w ten sposób, tak samo właśnie jak ten spacer, czyli taki dodatkowo odnaleziony czas plus regularność, to może naprawdę w przyszłości procentować, bo znowu będziesz ukierunkowany i cele będziesz potrafił wyznaczać sobie w ten sposób, czy będziesz potrafiła w ten sposób, że będą one jak najbardziej realne. Całkowite przemeblowanie życia, całkowite odejście od wszelkich nawyków, nałogów i tak dalej jest zwykle niemożliwe, no bo nie da się, powiedzmy, nie wiem, kogoś, kto wypala dziennie 2 paczki papierosów z dnia na dzień, znaczy właściwie są tacy ludzie, ale bardzo wielu to się nie udaje, no nie da się nagle przestać palić, ale kiedy chcesz oszczędzić pieniądze, ogranicz sobie na przykład to palenie o połowę, czyli takie drobne, małe cele. Może być też tak, że twoim celem, <clears throat> przepraszam za brak głosu, przepiję tylko, Oczywiście kawą. Może być tak, że Twoim celem będzie na przykład zarobienie sobie dziennie dodatkowo przez internet, czy w inny sposób, czy wykonując jakieś drobne usługi komuś. No, sposobów jest wiele, o tym też będzie mówione. Na przykład zarobienie tych 30 czy 50 zł codziennie. I zobaczcie tutaj tak. Drobna kwota z tego, co sobie zarobisz, zostanie oszczędzona dzięki punktowi pierwszemu. Dzięki zmianie planu dnia, czyli dostosowaniu, znalezieniu tego czasu, będziesz miał kiedy to zrobić, czy będziesz miała kiedy to zrobić. I właśnie tutaj osiągniesz ten cel, czyli połączenie tych trzech elementów, tych trzech najważniejszych celów absolutnego must have, kończy się w ten sposób, że masz lepsze życie, oszczędzasz i nie odbywa się to kosztem twojego życia rodzinnego, twojego czasu na odpoczynek i tak dalej, i tak dalej, bo rezygnujesz z takich rozpraszaczy, z takich głupot, a powiedzmy masz dzisiaj tak 12 lat, kiedy będziesz miał 25 lat, 30 lat, będziesz to miał po prostu, czy będziesz to miała tak mocno zakorzenione i tak naturalnie będzie ci to przychodzić, że zrobisz to bez najmniejszego problemu. <clears throat> Natomiast musi być to właśnie robione systematycznie i bardzo drobnymi zmianami. Ja jestem ogromnym zwolennikiem właśnie powolnych zmian w życiu i osiągania przez małe cele i długi czas. Tak, no, słynne powiedzenie po żydowsku, mały narzut, duży obrót, to robi prawdziwe pieniądze. I tak samo tutaj. Niewielkie kwoty, ale regularnie, z których coś oszczędzimy i to robi nie tylko płynność finansową, ale oczywiście też duże oszczędności, które to oszczędności można potem <clears throat> w oczywisty sposób inwestować, mnożyć. No i cóż, moi kochani, zbliżamy się do 14 minuty, więc nie chcę Wam ponadprzeciętnie tego wszystkiego przedłużać. Natomiast no już dotarliśmy do końca, więc mogę poprosić o łapkę w górę, jeżeli spodobał Ci się ten materiał, jeżeli się nie spodobał, daj łapkę w dół. Masz takie prawo, ja też będę wiedział, czy coś zmienić. W komentarzach, jeżeli macie pomysły czy pytania na kolejne filmy. Jeżeli również chcecie podjąć kontakt, macie jakieś pytania, macie na dole maila kontaktowego i tak ja tu się nie bawię w rzeczy typu coaching internetowy, gdzie nie wiem, za godzinną sesję, czy tam za odpisanie na 10 maili, poświęcenie czasu na Skype'ie, pobieram jakąś tam kasę, wszelkie moje porady macie za darmo. Więc napiszcie na maila, jeżeli coś chcecie. Ja nie mówię, że w ciągu godziny, dwóch, czy w ciągu nawet dnia odpowiem, ale raz na tydzień staram się usiąść do maila i odpisywać. Tak więc dziękuję Wam za uwagę, pozostawajcie na tym kanale, dawajcie łapy w górę, łapy w dół, jak się Wam nie podoba, komentujcie, subskrybujcie. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, cześć.